Kurczę. Siema, witajcie naturalnie na rybach. Na zasiadce z marszu bez przygotowania na jedną noc. Zaczęło padać, musiałem się delikatnie schować. Ja już po tej nocce jestem, nocka minęła spokojnie. Wczoraj udało się fajną rybkę złowić, no to zresztą zobaczycie. No i dzisiaj godzina 9, kolejne branie. Niestety na pusto. Zaraz wywożę zestaw, posiedzę jeszcze do godziny może 13, 15, może coś jeszcze się uda. Po paru godzinach na jeden z zestawów ładny odjazd. Myślałem, że karp. Fajnie, że amur. Nieduży, około 4-5 kilo. Zaraz go wypuścimy. Szybko tylko powiem, co się wydarzyło i na co. Przyjechałem na karpia na piękne małe jeziorko położone w lesie, dzikie. Naprawdę spodziewałem się tutaj karpia, ale no amura no na pewno nie. Ale udało się złowić amura, jestem mega szczęśliwy. Ach, na co się udało złowić? Banan, śliwka. Czy nie typowo? Nie wiem. Ale udało się. Fajna walka, fajny hol. Szczególnie w tych klimacie, zobaczcie. Zobaczcie, cisza. Nikogo nie słychać, nikogo nie widać. Piękne jeziorko. Położone w lesie. Także robię drugi zestaw. Zaraz go wywożę. Dobra, wywozimy zestaw. Jeszcze w to samo miejsce co wcześniej. Spróbujemy.
Samochód spakowany. Ostatni rzut oka na jeziorko. Jedna rybka fajna. Ja już na dzisiaj kończę. Dzięki za obejrzenie. A, i na koniec dzięki dla chłopaków, którzy pomogli mi, gdy miałem amura na macie w nakręceniu filmu. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.